Cześć! Witamy na kanale NieLokalni. Tym razem wyruszamy jeszcze przed świtem, ponieważ podróż środkami komunikacji zbiorowej ma nam zająć blisko 8 godzin. Zaopatrzeni w kawę, wsiadamy do pociągu i zapraszamy na wycieczkę z nami na południową granicę Polski, a konkretnie w Tatry. Wyruszamy z naszej kwatery, znajdującej się tuż przy rondzie Jana Pawła II i tylną bramką wychodzimy na bulwary Słowackiego. Idąc wzdłuż potoku, mijamy nieczynną już budkę biletową TPN, a bilety i tak zresztą kupiliśmy wcześniej przez internet, i wkraczamy na szlak na Nosal. Jest to jedno z dwóch wejść na ten szczyt i naszym zdaniem jest zdecydowanie ciekawsze niż to drugie, prowadzące od strony Nosalowej Przełęczy. Jest bardziej strome, a gdzieniegdzie może zaistnieć potrzeba podparcia się ręką. Dużą zaletą wchodzenia tą stroną są urwiska, koło których prowadzi szlak. Z każdego rozpościera się przepiękny widok na Tatry. Tak więc osoby ze słabszą kondycją śmiało mogą wykorzystać ten moment na złapanie oddechu, zasłaniając się potrzebą napawania się przepiękną panoramą gór. My jednak, tak jak ten futrzasty trzmiel, lecimy dalej. Jeszcze tylko parę kroków i jesteśmy na szczycie, z którego rozpościera się panorama całych Tatr. Nie trudno stąd wypatrzyć najbardziej rozpoznawalne szczyty – Giewont i Kasprowy Wierch, wraz z ich charakterystycznymi cechami. Podchodząc bliżej krawędzi szczytu, oczywiście zachowując ostrożność, można obejrzeć od góry piękne formacje skalne, które mijaliśmy po drodze. Na Nosalu nie spędzamy za dużo czasu, bo pomimo dość późnej już pory i tak było tam dosyć tłoczno. Ruszamy więc dalej, schodząc ze szczytu drugą stroną i kierujemy się w stronę Nosalowej Przełęczy.
Po kilku minutach marszu docieramy tam i skręcamy w stronę Polany Olczyskiej. Nieśpiesznie ruszamy żółtym szlakiem. Idąc nim, można odnieść wrażenie, jakbyśmy nie byli w Tatrach, które raczej kojarzą się z halami, kamienistymi szczytami i świerkowymi lasami. I właśnie tego ostatniego tutaj brakuje. Ewidentnie widać tutaj efekty działalności kornika drukarza, gdyż pozostałe świerki można policzyć na palcach jednej ręki. Wracają za to rodzime dla tej wysokości jarząby, buki, jodły i inne niższe rośliny. Docieramy do Wywierzyska Olczyskiego, największego wywierzyska, czyli źródła krasowego w polskich Tatrach. Według ostatnich pomiarów jego wydajność waha się od około 130 do nawet 6000 litrów na sekundę. Daje ono początek Olczyskiemu Potokowi. Z Polany Olczyskiej kierujemy się w stronę Wielkiego Kopieńca, kolejnego łatwego szczytu, z którego rozpościerają się przepiękne widoki na panoramę Tatr. Przekraczamy Olczyski Potok dzięki prowizorycznej kładce wybudowanej tuż obok zawalonego mostku. Maszerując przez obumarły świerkowy bór, widzimy cel naszej wędrówki. Szlak pnie się do góry pod niedużym nachyleniem, przynajmniej do momentu rozejścia się dróg. Tam skręcamy w lewo, prosto na szczyt. Ścieżka zaczyna być bardziej stroma, jednak dalej nie jest to jakieś duże wyzwanie. Na szczycie już nic nie zasłania nam widoku w żadnym kierunku. Panorama Tatr w świetle zachodzącego słońca wygląda przepięknie. Bez problemu zaobserwujemy stąd Babią Górę, Giewont czy Kasprowy Wierch. Odpoczywamy sobie chwilę, napawając się widokami, po czym schodzimy drugą stroną, skręcając na Polanę Kopieniec.
Mijamy szałasy pasterskie wybudowane w klasycznej rzędówce. Niegdyś będąca częścią hali Kopieniec Polana była intensywnie użytkowana.
Lub.
Obecnie prowadzony jest tu wypas kulturowy. Wczesną wiosną można się tu udać, by podziwiać krokusowe dywany. Wracamy tym samym szlakiem, którym podchodziliśmy na Wielki Kopieniec, kierując się w stronę Jaszczurówki. Zachodzące słońce przebijające się pomiędzy drzewami przepięknie maluje las i umila nam ostatnie chwile na szlaku tego dnia. Wiedząc, że zapanują tu zaraz tatrzańskie ciemności, przyspieszamy kroku. Na dzisiaj zatem to koniec. Zapraszamy niedługo na kolejny wypad w góry, bądź też na inne nasze wycieczki. Cześć!